Witam wszystkich widzów dziś w tym odcinku Życzenia Bożo Narodzeniwe Dla Grześka z kanału Gra o Plon. Grzesiek, życzę Ci, żebyś wyszedł tej nieprzyjemnej sprawy i żebyś miał zdrowie, żebyś miał zdrowie, żebyś żył, żeby zdrowie, żebyś miał żył i wszystkiego najlepszego z okazji Bożego Narodzenia. Wszystkiego najlepszego. I jeszcze jak chcesz, to napisz, albo nie wiem, może ja do siebie, nie wiem, zobaczymy. Może do ciebie napiszę, może ja napiszę ciebie na list napiszę do ciebie. Może skontaktujemy się jakoś. Może uda się z nami. Co ty? Może byśmy się jakoś skontaktowali. Może bym do ciebie napisał. Albo ty byś do mnie napisał. I napisał ja, albo ja bym ci podał numer mojego telefonu. Ja bym ci podał numer mojego telefonu i do widzenia. Pa.